Prowadzisz firmę lokalnie i szukasz sposobów na jej wypromowanie w okolicy? Pozycjonowanie lokalne będzie strzałem w dziesiątkę. Dzięki niemu użytkownicy na dane zapytanie otrzymują wyniki z konkretnej okolicy lub miasta. Lokalne S E O polega między innymi na utworzeniu i optymalizacji wizytówki Google Moja Firma. To tam użytkownik znajduje dane na temat Twojej firmy, między innymi dane kontaktowe, lokalizacja, zdjęcia, godziny otwarcia. Równie istotne są opinie na temat Twojej firmy lub produktów. Dzięki nim zwiększysz zaufanie swoich klientów, a także dasz sygnał Google'owi, że Twoja oferta cieszy się zainteresowaniem. Równie istotne w pozycjonowaniu lokalnym są działania na stronie internetowej. Zadbaj przede wszystkim o dane strukturalne i frazy z długim ogonem.